Sąsiad przesadził, znowu coś odwalił, ja mu nie daruję, teraz wojna się szykuje, złodziejem jest i chujem, na jego samochód pluje, bo ukradł go najpewniej, bądź pieniądze na niego, mayday. Sąsiad z od zawsze go nie lubiłem, lecz gdy to zobaczyłem, prawie spodnie dorobiłem. Garaż ma samochód, na podwórku stoi i tak już kilka miesięcy tak po prostu nie przystoi. Gorszy jest teściowa oraz madame Gazela, lecz teraz by się zemstę, której się nie spodziewa. Poczekam na noc, aż zaśnie, wtedy to zrobię właśnie, a kiedy się obudzi, to dostaję niespodziankę. Okej, to się nie rymuje. Sąsiad przesadził, znowu coś odwalił, ja mu nie daruję, teraz wojna się szykuje, złodziejem jest i chujem, na jego samochód pluje, bo ukradł go najpewniej, bądź pieniądze na niego, mayday. Nadeszła już noc, samochód znów wystawił, świateł nawet nie zgasił, rachunki za prąd wywalił. Muszę się przygotować, no i mogę wychodzić i nikt nie zdoła mi przeszkodzić. Gdzie ty idziesz? Obudzisz dzieci. Wynoszę śmieci. Tak, z własnej woli. Bardzo podejrzane. Nie mam teraz czasu, potem wyjaśnię, kochanie. O nie, nie. O nie, nie. Tak nie będziemy bawić. No i wyszedł. Sąsiad przesadził, znowu coś odwalił, ja mu nie daruję, teraz wojna się szykuje, złodziejem jest i chujem, na jego samochód pluje, bo ukradł go najpewniej, bądź pieniądze na niego, mayday. Sąsiad się doigrał, zemścić się, opowiadać wnukom, to będę zapewne, za te wszystkie lata dostaję nauczkę i to ja pod koniec lepiej będę się, nie będę z wodą balony, ani fejkowe kupony, co będzie coś grubszego, przebiję mu opony. Sąsiad przesadził, znowu coś odwalił, ja mu nie daruję, teraz wojna się szykuje, złodziejem jest i chujem, na jego samochód pluje, bo ukradł go najpewniej, bądź pieniądze na niego, mayday. Sąsiad przesadził, znowu coś odwalił, ja mu nie daruję, teraz wojna się szykuje, złodziejem jest i chujem, na jego samochód pluje, bo ukradł go najpewniej, bądź pieniądze na niego, mayday.